Nie ma przyjemniejszego zapachu niż zapach śrutu o poranku.
Ostatnie odcinki Skarbów Latarnika kręciliśmy w Kaliszu, jednak nie zapominamy o podkaliskich miejscowościach. Tu konkretnie jesteśmy w Wolicy, gdzie znajduje się strzelnica Polskiego Związku Łowieckiego imienia Jana Kolendy.
Jesteśmy na dziewiątych zawodach o Puchar Święta 3 Maja. Wydarzenie to odbywa się pod honorowym patronatem pani poseł do Parlamentu Europejskiego Andżeliki Możdżanowskiej.
Czego możemy się tutaj spodziewać? Jak przebiega ten turniej? Sprawdźmy, jak chłopacy i dziewczyny strzelają w Wolicy.
Zanim puchar powstał, to po prostu były to takie zawody powiatu wieruszowskiego, które po śmierci wójta powiatu wieruszowskiego przejęliśmy tak jak gdyby pod swój patronat. Akurat tak się zdarzyło, że żona jednego z myśliwych właśnie jest pani posłanka Andżelika Możdżanowska. Postanowiliśmy to po prostu, zrobiliśmy taką zbiórkę środków różnych finansowych i poszukaliśmy wsparcia u wielu, wielu takich przedsiębiorców, żeby zrobić te pierwsze zawody i zaangażowaliśmy się tu jako strzelcy kaliscy. Powstały to właśnie te pierwsza edycja Pucharu 3 Maja.
To jest 9. edycja Pucharu Święta 3 Maja. Zrodził się pomysł tak naprawdę z inicjatywy pasjonatów, czyli grupy osób, które chciało się spotkać i z okazji Święta Konstytucji 3 Maja uczcić je trochę w inny sposób, ale łącząc pasję rzeczywiście z tym narodowym patriotyzmem. I dzisiejsza frekwencja pokazuje, że udało nam się połączyć te dwa święta, czyli pasję łowiecką właśnie z świętem Konstytucji 3 Maja, bo dzisiaj frekwencja zdumiewająca, ponad 130 strzelców i to strzelców nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. Po tym okresie covidowym szczególnie moje serce się raduje, bowiem ta sytuacja spowodowała, że rzeczywiście byliśmy uzależnieni od zamknięcia domowego, ale jednak, jak rzeczywistość pokazuje, chcemy się spotykać, chcemy celebrować tą pasję, ale także chcemy pokazywać w środowisku tym łowieckim i wspierać się wzajemnie. Ja muszę podkreślić jedną kwestię. Mimo że mieliśmy 2 lata tej właśnie sytuacji, w której nie mogliśmy się spotkać wspólnie na łonie przyrody, to jednak myśliwi w tym czasie ufundowali dwie karetki. Była to też wspólna inicjatywa, trochę inny Puchar Święta 3 Maja. Wtedy był pod patronatem Zestrzelmy Koronawirusa. Więc udało nam się rzeczywiście w 2 tygodnie udało nam się zebrać środki finansowe i jak Państwo widzicie, taki ambulans z jeleniem w tle, to właśnie jest ambulans ufundowany przez właśnie myśliwych, przez te osoby, które często brały właśnie udział w tym święcie, którego ja mam przyjemność, ogromną dumę patronować i być razem tutaj w gronie tych wspaniałych osób, sympatyków i strzelców oczywiście, bo tutaj przede wszystkim do tej pory był sześciobój, dzisiaj w tym roku jest pięciobój myśliwski.
I siódemka. 9. 9? Tak, 9, 7, 2 razy 4 i 0.
Każda z konkurencji, jak każde strzelania myśliwskie, jest przypisana do konkretnego strzelania myśliwskiego. I tak po kolei zaczynając, strzelamy rogacz lis, jest to strzelanie na odległość 100 metrów do tarcz stojących. Imituje to dokładnie strzelanie myśliwskie, jeszcze polowanie na rogacza i na lisa. Jest następna konkurencja, konkurencja trap, oś myśliwska, gdzie strzelamy do rzutek, jest to strzelanie dynamiczne, strzelanie imitujące polowanie na ptactwo, w szczególności na bażanta. Dawniej polowaliśmy również na kuropatwy, no niestety już w tej chwili tych kuropatw nam brakło. Ale polowanie na bażanty jak najbardziej jest przeprowadzane przez nas i to strzelanie dokładnie imituje polowanie na bażanty. Podobnie ma się z następną konkurencją, jest to konkurencja skeet. Również obydwie te konkurencje są konkurencjami olimpijskimi. U nas strzelania troszkę się różnią, ale co do zasady jest to podobna rzecz. Strzelanie skita jest również strzelaniem do ptactwa, do zwierzyny drobnej. Jest to już może bardziej do kaczki, również do bażanta. Tak samo strzelanie bardzo dynamiczne, szybkie. Następna konkurencja, konkurencja dzik. Jak sama nazwa wskazuje, polowanie na dzika i to dzika w przebiegu, czyli imitujemy polowanie zbiorowe, gdzie strzelamy do dzika przemieszczającego się po duktach leśnych. Mamy bardzo mało czasu na to, trzeba wykonać bezpieczny strzał w bardzo krótkim czasie. Następna konkurencja jest to myśliwska oś praktyczna, w skrócie MOP. I jest to strzelanie chyba najbardziej zbliżone do wszystkich polowań na zwierzynę drobną, dlatego że Tak jak na trapie i na skicie, wylot rzutek jest zawsze znany. Wiadomo skąd, wiadomo w którym kierunku. To na osi praktycznej zawsze jest to inaczej. Na każdej strzelnicy inaczej, wszędzie jest to dowolność ustawienia maszyn. Dlatego też najlepiej to imituje strzelanie myśliwskie w polu, tak jak my polujemy. Nigdy nie wiemy skąd, gdzie zwierzyna nas zaskoczy. Bardzo atrakcyjna konkurencja, bardzo widowiskowa. Zresztą łatwo zobaczyć, że najwięcej oglądających, chętnych do podziwiania jest właśnie na mopie. Bardzo fajna konkurencja, jest to coś nowego, które jest wprowadzone od niedawna i strzelamy to 2 lata? Chyba tak. Jest podział na kategorie. Jest kategoria senior, jest kategoria Diany, jest kategoria junior, na których nam najbardziej zależy, bo to nasza przyszłość. I jest kategoria myśliwych w klasie powszechnej i klasie mistrzowskiej. Klasa powszechna są to najczęściej zawodnicy młodzi albo nowi, którzy rozpoczynają przygodę ze strzelectwem. Klasa mistrzowska, no to trzeba osiągnąć już odpowiedni poziom strzelectwa, gdzie po prostu zostaje nadana taka klasa i zawodnik czy myśliwy ma prawo posługiwania się tytułem mistrza strzeleckiego. I to są oddzielne konkurencje. Co do wieku, no strzelectwo ma tą zaletę, że praktycznie rzecz biorąc można do naprawdę bardzo już słusznego wieku strzelać i strzelać słusznie, skutecznie, co udowadniają nam koledzy, którzy nierzadko mają po 70, a nawet 80 lat i również startują w tych zawodach. Takich również mamy. Oni się zaliczają już do kategorii senior, ale potrafią zajmować czołowe miejsca w kategorii open. Także strzelectwo ogromną zaletę.
3 razy 10, 1 raz 9, 1 raz 8. 2 razy 10, 3 razy 9.
Fantastycznie się tutaj czuję, jestem doceniana jako kobieta. Jeżeli potrzebuję jakiejś pomocy, to zawsze koledzy mi jej chętnie udzielą, czy to w łowisku, czy na strzelnicy. Także nie spotkałam się z jakąś dyskryminacją płci do tej pory. I tylko trzeba po prostu aktywować inne kobiety, dziewczyny, żeby jak najczęściej, jak najchętniej do tego lasu wychodziły. Jeżeli mają w rodzinie myśliwego, to poprosić, żeby zabrał czy na polowanie, czy na strzelnicę, na ćwiczenia. To jest fantastyczna sprawa, to jest zupełnie inny świat, daje dużo energii w życiu. Ja strzelam tutaj w okręgu kaliskim, ale należę do koła łowieckiego Tur w Bielsku Białej, także kawałek drogi stąd. Wcześniej strzelałam, już wcześniej bywałam na zawodach jako fotograf, a jakoś tak się zainteresowałam, że może jednak też będę strzelać. Jestem na początku takiej swojej strzeleckiej drogi. Na pewno poszłyby lepiej, gdybym trenowała, ale no niestety tutaj moja wina, nie jeździłam na strzelnicę zbyt często i jest jak jest. Nie ma jakichś pięknych wyników, ale jest świetna atmosfera, dobrze mi się strzela, koledzy mi doradzają. Także wszystko jest na plus. A konkurencje jeszcze przede mną zostały 4. Także wszystko jeszcze w moich rękach. Dianą zostałam, ponieważ mój tata jest myśliwym, który tutaj przyjechał też na strzelnicę i dopinguje. I to tak naturalnie u nas w rodzinie po prostu poszło tą stroną, że to zainteresowanie lasem wyciągnęłam, przyszło po prostu z domu. Można mówić myśliwy, niektórzy mówią myśliweczka, co też jest bardzo sympatyczne, tak jak mówi moja mama. Natomiast najczęściej się spotykamy z Dianami.
Osobiście nie jestem Dianą, cała rodzina ma tradycje myśliwskie, łowieckie, od pokoleń, od dziadków ze strony męża, więc ja jestem tą osobą wspierającą, dobrym duchem. Zawsze żartuję w rodzinie, że no dwoje w łowisku to już za dużo, więc ja jestem tą osobą wspierającą od tych spraw merytorycznych, ale całym sercem i duchem.
Warunkiem w ogóle przyjęcia do Polskiego Związku Łowieckiego jest odbycie rocznego stażu w kole łowieckim bądź w ośrodku hodowli zwierząt. My taki ośrodek tu, ośrodek hodowli zwierząt posiadamy tutaj w okręgu kaliskim, to jest ośrodek Kamień Biernatki, też zapraszamy do siebie. Natomiast dużo mamy stażystów właśnie z kół, którzy odbywają tam ten staż i ten staż trwa minimum rok. Podczas tego stażu myśliwy poznaje zasady zagospodarowania łowiska, posługiwanie się z bronią, prawo łowieckie, kynologię, gospodarkę łowiecką. Także duży taki zakres kultury łowieckiej. Te wszystkim ma w trakcie, przed egzaminami są wykłady, one trwają około 2 miesięcy. Staramy się przedstawić tym i praktycznie, i teoretycznie wszystkie tego. Mają dostęp do materiałów. Także i w tych kołach też pracują na rzecz właśnie łowiska, na rzecz ochrony przyrody. Też dokarmiają zwierzyny, budują podsypy, budują paśniki, budują urządzenia łowieckie typu zwyżki, ambony. Także tak myśliwy się po prostu uczy strzelać, polować w trakcie tego stażu. I po prostu no, wydaje mi się, że jak najbardziej zachęcam, bo jeżeli ktoś, dla kogoś łowiectwo jest pasją i chce to poznać, to naprawdę nie jest to jakiś taki trudna sytuacja, żeby z tego po prostu nie uzyskać jakiejś tam wiedzy i nie zdać tych egzaminów, dlatego że jeżeli ktoś jest kierowany pasją, to wszystko jest tak przedstawiane bardzo obrazowo, że wydaje mi się, że jeżeli chodzi o frekwencję zdawania, wydaje mi się, że jest dość wysoka i wydaje mi się, że ostatnio się to poprawia, bo widzę, że ludzie dążą, młodzi ludzie dążą do edukacji ekologicznej i dlatego naprawdę ostatnie egzaminy mamy zdawane w granicach tam 85%.
Jest to stoisko takie ekspozycyjne. Przedstawiamy tutaj taki nowy rodzaj jakby dla strzelectwa sportowego, wykonania broni indywidualnej pod indywidualnego strzelca, czyli jakby z uchwytem dopasowanym do dłoni, z pełną regulacją. Regulacją tutaj ona jest wystalowana. Jest to pełna regulacja broni we wszystkich płaszczyznach, można dopasować do własnej anatomicznej jakby budowy człowieka, nie?
I to jest właśnie też pokaz, demonstrował, bo generalnie tutaj, co pan widzi, koledzy mają, to mają zrobione osady broni przez kolbiarzy, czyli zrobione całe drewniane. Natomiast to jest to taka nowość broni właśnie, kolba dedykowana dla pełnej regulacji, dopasowania jej do każdego strzelca.
Lepiej się dopasowuje.
Bardziej dopasowana do anatomii człowieka. No i to jest taka ciekawostka, nie? Po prostu tutaj.
I też taką bronią można by tu brać udział w zawodach, jeśli by ktoś taką miał.
Tak, tak. To i tu można normalnie tutaj strzelać. To jest akurat dopasowana do mojej broni, bo to jest moja jednostka. A generalnie tutaj koledzy są zainteresowani, to też tutaj prezentuję to, żeby też kolegom mogli dotknąć, zobaczyć, przymierzyć sobie.
Mhm.
Staram się pracować na dwóch polach, zarówno tym polu krajowym, czyli współpracując i z Ministerstwem Środowiska, ale z Ministerstwem Rolnictwa i tutaj oczywiście z Polskim Związkiem Łowieckim, pokazując, jak ważne są rozwiązania krajowe i walcząc, mówię wprost, z ekoterrorystami, bo dzisiaj jest próba uzależnienia wszystko pod jakby oczekiwania od grupy osób, które nie rozumieją ani środowiska łowieckiego, ani środowiska przyrody, ani środowiska typowej gospodarki łowieckiej, czyli zrównoważonego rynku, tego na niwie nie tylko łowieckiej, ale także rolniczej, bo tutaj jest współpraca kilku środowisk, myśliwych, rolników, ale także leśników, więc to jest niezwykle istotne. Do tej pory w Parlamencie Krajowym pracowałam zawsze w Parlamentarnym Zespole do Spraw Łowiectwa, przepraszam, a w Parlamencie Europejskim mam zaszczyt reprezentować Polskę jako wiceprzewodnicząca takiej intergrupy do spraw bioróżnorodności łowiectwo wieś. Ta grupa skupia właśnie europejskie kraje ze środowisk łowieckich i próbujemy wypracować taki model, który ma służyć europejskiemu łowiectwu, ale także w połączeniu z rolnictwem. I muszę powiedzieć i podkreślić jedną najważniejszą kwestię. Polskie łowiectwo, polskie myślistwo jest nie tylko liderem, ale jest także takim pokazywane jako rozwiązanie systemowe, które świeci przykładem na rynku europejskim. Myślę, że powinniśmy z tego wyciągać wnioski i pokazywać się jako przykład, wspierając myśliwych, a nie zwalczając pod presję grupy osób, na których dzisiaj jest moda po prostu.